Z nami Marcin Zauer, zawodnik PBDiM po zwycięskim meczu z zespołem Ikara Jeżewo. Mecz na początku nie układał się zbytnio po waszej myśli, jednak w miarę upływu czasu bardziej panowaliście na boisku, czego efektem jest dosyć pokaźne, wysokie zwycięstwo.
Tak, zgadza się. Mecz bardzo trudny, przeciwnik wymagający. Naszym atutem dzisiaj był Majka, który w zeszłym roku nie grał z nami, teraz zaczął grać na nowo. Także mam nadzieję, że będzie wszystko ok.
Drużyna PBDiM występuje od pierwszej edycji.
Tak.
Tutaj w Stalex Lidze, prędzej może była to Karpiński Liga, ale od zawsze, jak pamiętam, walczyliście o wysokie cele. Na pewno nie inaczej jest i w tym roku.
Tak. W zeszłym roku nam się nie powiodło, padliśmy. Mam nadzieję, że w tej edycji będzie o wiele, wiele lepiej. Mamy parę nowych nazwisk. Także
Czy planujecie jeszcze może jakieś wzmocnienie niespodzianki dla kibiców w postaci nazwisk?
tak, mamy jeszcze jedno nazwisko, ale na razie jeszcze zostanie to tajemnicą.
Także życzymy powodzenia w następnym spotkaniu.
Dziękuję ślicznie.